Siema, ja jestem Tadek, dziś Eugenio zaśpiewa nam piosenkę stworzoną przez niego. Co o? Przecież nie umawialiśmy się tak. Śpiewaj. No już zaczynaj. O, ninja, idź. Ajajajaj, jestem twoim motylem, potrzebuję twojej ochrony, bądź moim samurajem, ajajajaj, jestem ninja, o moje życie jest jak gra wideo, rzymuję się kiedy jestem. Brawo. Nie wiedziałem, że tak pięknie śpiewasz. D. Może teraz ty zaśpiewasz, no dajesz Tadek. Spiesz się. M. No nie marudź, śpiewaj. Rolangi pierwszy, I, I Anor Butterfly, I Network Protection Bemy Samurai I, I, I Anor Butterfly, I Network Protection Network Protection Version im Aninia, Brawo. D. Nie wiedziałem, że śpiewasz po angielsku. Do zobaczenia.